To ty! Zdrajca, zatrzymać go! Mam go!
Set był odważny, lecz sama odwaga to zbyt mało. Czy mógł prześliznąć się niezauważony między wrogami? Kto to wie?
Zdrajca, zatrzymać go! Mam go!
Odwaga to nie wszystko. Gdyby tylko Set znalazł drogę, by prześliznąć się niepostrzeżenie do sali tronowej.
Ty! Zdrajca, zatrzymać go! Daruj sobie te sztuczki, Set. I tak musisz być głupcem, skoro tu przyszedłeś. A, ty kretynie! Mam go!
Odwaga to nie wszystko. Gdyby tylko Set znalazł drogę, by prześliznąć się niepostrzeżenie do sali tronowej.
A, ty kretynie! O, nie stójcie jak para pijanych klaunów! On nie może uciec z sali tronowej!
Melians marzył o tym momencie, o zabiciu Seta. Będzie delektował się tym wspomnieniem do końca swoich dni.
O, nie stójcie jak para pijanych klaunów! On nie może uciec z sali tronowej!
Cóż, ominąłem złych ludzi. Teraz trzeba zajrzeć pod królewskie siedzenie.
Set zaniedbał zablokowania drzwi. To było kosztowne zaniedbanie. Set mógłby zobaczyć, co znajduje się pod tronem, gdyby znalazł sposób, by użyć szklanej kuli. Zdarzyło się jednak, że zginął w chwale.
Gdyby Set wykorzystał dobrze czas przed konfrontacją z Meliansem, może rozwiązałby zagadkę tronu. Jego niecierpliwość okazała się fatalna w skutkach.
Ej, ty, towarzyszu!
Set drogo zapłacił za swoją nieostrożność. Nikt nigdy nie słyszał już ani o nim, ani o Rei.
Ej, ty, towarzyszu!
Kto wie, dokąd poprowadziłaby Seta ta przygoda, gdyby umiał ominąć strażnika.